Cześć, a dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo dynamicznym i mocnym silniku. Mowa tutaj o jednostce BMW 3.0 N54B30. No i na samym początku już ciekawostka, mianowicie nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że silnik ten znajdziecie pod maską w wielu różnych modelach BMW, na przykład w BMW serii pierwszej E82 czy BMW X6 E71, był również dostępny w BMW Z4 E89 czy BMW serii trzeciej E90. To, co na pewno przykuwa uwagę, jeżeli chodzi o silnik N54B30, to z pewnością jest jego moc, bowiem w przypadku tej jednostki wynosi ona aż 306 koni mechanicznych. A zatem, jeżeli chodzi o mocne strony tego silnika, no to przede wszystkim wymienia się tutaj znakomitą dynamikę, jak i również świetne osiągi. Jednostka chwalona jest także za perfekcyjną konstrukcję, w skład której wchodzi układ sześciocylindrowy oraz 24 zawory. W tym przypadku zastosowany został wtrysk bezpośredni, mamy również do czynienia z turbosprężarką, jak i również z rozrządem na łańcuchu. Sam silnik generalnie dość mało awaryjny, natomiast czasem przytrafiać się mogą pewne usterki czy problemy dotyczące czy to układu turbosprężarek, czy to pomp paliwa, co po niektórzy kierowcy i użytkownicy wspominają także o sprawach dotyczących nagaru w głowicach, a zatem to są na pewno elementy dość newralgiczne, na które z pewnością warto jest zwrócić uwagę przed ewentualnym zakupem jakiegoś egzemplarza wyposażonego w taki silnik. Do tego też pamiętajcie o tym, że to jest generalnie jednostka, która nie jest zbytnio tania w utrzymaniu. W tym przypadku zarówno spalanie, jak i koszty samych ewentualnych napraw nie będą zbytnio tanie. Natomiast na to wszystko z pewnością trzeba się przygotować, jeżeli planujecie korzystać z silnika N54B30. No i też miejcie na uwadze, że to jest silnik, który dość mocno zużywa olej, dlatego dla co po niektórych wymiana oleju co nawet 10 tysięcy kilometrów czy kilkanaście tysięcy kilometrów nie powinna być tutaj jakimś większym zaskoczeniem. Jeżeli chodzi o kulturę pracy samego silnika, no to jest ona bardzo dobra, sam silnik dość cichy, a przy tym zdaniem wielu oferuje naprawdę sporo frajdy samej jazdy, dlatego raczej będzie to wybór dla tych, którzy chcą cieszyć się jazdą, cieszyć się tą dynamiką, osiągami i mocą. Jeżeli zatem należysz do grona takich osób, to być może właśnie silnik N54B30 będzie tutaj dla Ciebie bardzo ciekawą opcją. Natomiast tak jak wspomniałem, trzeba mieć na uwadze właśnie te wysokie koszty napraw, jak i również spore spalanie. No i też jeżeli gdzieś tam będziecie posiadać taki silnik, no to trzeba pamiętać o tym, aby wykonywać sobie regularne przeglądy takiej jednostki. Przynajmniej raz w roku warto udać się na serwis takiego silnika, zweryfikować sobie właśnie, które ewentualnie elementy są do wymiany, co trzeba poprawić, co trzeba wymienić. Ma to bardzo istotne znaczenie, zwłaszcza z perspektywy samej konstrukcji silnika, żeby gdzieś tam nie doprowadzić do ewentualnych usterek czy awarii takiej jednostki. A zatem silnik BMW 3.0 N54B30 to z jednej strony bardzo ciekawa opcja ze sporą mocą, znakomitym przyspieszeniu i sporej dynamice. Z drugiej zaś strony silnik ten może wymagać odpowiedniej konserwacji i regularnych przeglądów, no i oczywiście odpowiedniego dbania o taki silnik, dlatego z pewnością jest to jednostka, którą należy wybierać świadomie, po zaznajomieniu się ze wszystkimi wadami i zaletami takiego wyboru. Niemniej sama konstrukcja w tym przypadku jest bardzo ciekawa, a sama jednostka i jej osiągi, które oferuje, rzeczywiście potrafią przykuwać uwagę. A zatem to tyle, jeżeli chodzi o ten silnik. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, co Ty sądzisz na jego temat. Ja zachęcam Cię do subskrypcji, a tymczasem to tyle. Do zobaczenia.